Do tego, że sport ma uniwersalny charakter, nie trzeba chyba nikogo przekonywać. Dla niepełnosprawnych dzieci rywalizacja w najprostszych wręcz konkurencjach jest ogromnym przeżyciem. Jest to jednocześnie sposób na ich rehabilitację. O tym, jaką rolę odgrywa w ich życiu, można było przekonać się w środę trzydziestego października. Kilkudziesięciu zawodników z województwa śląskiego wzięło udział w dwunastym Regionalnym Dniu Treningowym Olimpiad Specjalnych. Regionalny Dzień Treningowy jest uhonorowaniem całorocznych przygotowań zawodników w ramach tak zwanego programu treningu aktywności motorycznej. Jest to program sportowo-rehabilitacyjny skierowany do osób z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu głębokim oraz do osób ze znacznymi dysfunkcjami ruchowymi. Zawodnikami są osoby, które nie mogą brać udziału w tradycyjnych dyscyplinach sportowych.
Na tych zawodach oceniamy postępy naszej pracy. E, dzieci mm, wyjeżdżają z domów, mają okazję dzielić się radością, a przede wszystkim pokazywać to, czego nauczyły się na salce rehabilitacyjnej, tego, czego nauczyły się w życiu.
Organizatorami zawodów, które odbyły się w Jastrzębskiej Hali Widowiskowo-Sportowej, byli Klub Olimpiad Specjalnych i Niemamocni, Zespół Szkół Specjalnych numer dziesięć imienia księdza profesora Józefa Tischnera, Śląski Oddział Regionalny Olimpiad Specjalnych oraz Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
w w w kropka t v kanon kropka p l. Nowa strona telewizji.